Witajcie moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Wybaczcie mi mój głos, ale nagrywam ten odcinek bodajże około godziny 4:30, 4:36 rano, więc troszkę rano. No moi drodzy, kiepska noc. Będziemy rozpakowywać kolejną paczkę, będzie w niej, myślę, coś bardzo ciekawego, ale na wstępie, moi drodzy, chciałem powiedzieć, że chciałem ten odcinek dedykować Markowi i Jakubowi, gdzie dowiedziałem się po prostu wczoraj, że ich tata zmarł, od Jakuba. Moi drodzy, trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie i jestem z wami, jestem myślami z wami. Nie wiem, co można więcej powiedzieć. Po prostu wiem, co czujecie i mam nadzieję, że jak najszybciej się wasze życie poukłada. Chociaż wiem, że nie będzie na pewno takie samo. Trzymajcie się jeszcze raz. Kusok jest z wami. Jesteście przyjaciółmi kanału i jestem niezwykle zaszczycony, mając takich ludzi wśród swoich widzów. Dobrze, moi drodzy, tyle odnośnie tego krótkiego, niestety smutnego wstępu. Rozpakujmy, moi drodzy, tą paczkę i zobaczmy po prostu. Zobaczmy. Mam nadzieję, że u was wszystkich jest ok. Jest ok. Moi drodzy, przesyłka, jeżeli to jest to, co myślę, przesyłka czekała u mnie od 18 lutego na rozpakowanie, czyli jeszcze przed tym wszystkim została ta zdobycz wykradziona, jeszcze przed tym wszystkim, co się oficjalnie w Polsce wydarzyło, więc zaczynam, chociaż tam są jeszcze sprzed pół roku wcześniej paczki, ale zaczynam oficjalnie troszkę się przekopywać przez to, co tutaj do mojej kolekcji zostało dokoptowane. Myślę, że ta paczka będzie ciekawa dla wielu kolekcjonerów i to, ta jej zawartość. Ale czy to jest to, o czym myślę? No cóż, to się przekonamy. Myślę, że tutaj Retro Szpunta będzie człowiekiem wielce zainteresowanym tą tematyką. Ale dlaczego? No to zaraz się, moi drodzy, dowiemy. Proszę bardzo, moi drodzy. Proszę bardzo. Tak, to jest to, co widzicie. Commodore 116 w boksie. Jest to jeden z tych komputerów, których brakowało mi w kolekcji. Kupiłem go, a w zasadzie zdobyłem go jako uszkodzonego.
I moi drodzy, zaraz to sobie przerzucę gdzieś. Tam. I moi drodzy, ta 116 ma szczególne miejsce w moim serduchu, ponieważ było na nią polowane przez bardzo, bardzo, bardzo długi czas. Będę chciał, moi drodzy, w dalszej części tego filmu pokazać jeszcze porównanie z Commodore Plus 4, bo to będzie bardzo ciekawe porównanie i będę chciał Wam to pokazać. Z tego, co się orientuję, to linia komputerów, ale dobrze, o tym porozmawiamy zaraz. Moi drodzy, klasycznie pudełeczko, wygląd pudełeczka, proszę, front. Jedna strona, druga strona, trzecia strona, czwarta strona oraz tył. Zajrzyjmy sobie oczywiście do środka. Sprzedający bardzo dobrze spakował, bardzo serdecznie dziękuję. Dobra. Moi drodzy, zasilacz. <clears throat> Przepraszam za mój głos, ale jeszcze chyba się budzę do życia. Tak wygląda, moi drodzy, zasilacz. Zaraz może to zrobimy tak. Odsłonię, abyście mogli popodziwiać tabliczkę znamionową, bo wiem, że dla niektórych jest to ważne, a ja staram się takie szczegóły archiwizować. Proszę bardzo, tu jest tabliczka znamionowa, moi drodzy. Widać, że jest do Commodorka 16 i oczywiście logo Commodore. 16 i 116 to jest bardzo podobna linia, aczkolwiek ten jest malutki, pici pici, jest śliczny. Jest śliczny, dlatego na niego polowałem. Chciałem go zdobyć w dobrym stanie. O, wskoczyła obudowa, była troszkę... Moi drodzy, tak wygląda ten sprzęt. Jest w stanie praktycznie idealnym. Proszę bardzo. Tutaj macie, moi drodzy, spód i tabliczkę od spodu. Zaraz, czy to tutaj będzie napisane? Jest. Moi drodzy, seria 264. Do serii 264 i tutaj mogę się pomylić z jednym komputerem, bo nie jestem pewny, a te informacje o tej godzinie ich nie weryfikuję, po prostu są podawane z głowy. Tak tutaj to wygląda. Oj, czy to widać? RF. Tutaj macie porty rozszerzeń, moi drodzy. Joy pierwszy, Joy drugi, port wideo, na magnetofon kasetowy, port serial, resecik i port power. Tu, moi drodzy, mamy włącznik, jak to raczej klasycznie jest po prawej stronie przy komputerach Commodore. Piękny jest, powiem szczerze, że jest piękny. To jest porównanie do mojej dłoni. No ja mam dość duże dłonie, ale popatrzcie się, Popatrzcie się, jaki jest naprawdę ten sprzęt piękny. Tutaj już nic nie ma, jest grosz, jest ekogroszek. Na pewno będę chciał go jeszcze na tym filmie pokazać i przetestować. Ten film będzie dość długi. Ale co chcę powiedzieć odnośnie serii 264, czyli to, co tutaj widnieje. Moi drodzy, z tego co się orientuję, do serii 264 marki Commodore należą bodajże 3 komputery. Jest to Commodore Plus 4, Commodore 16 i Commodore 116. Co ciekawe, każdy z nich jest, jakby to powiedzieć, każdy z nich jest inny gabarytowo i innej wielkości. Ja aktualnie posiadam dwa, plus czwórkę przyniosę, zaraz sobie porównamy. I sprzętowo są niemalże zgodne, aczkolwiek są wyjątki, gdyż 16, Commodore 16, no to już jest bardziej w kierunku Commodore 64, ponieważ obudowa jest bardzo podobna do klasycznego chlebaka, do Commodore w wersji zaraz G, tak, dobrze mówię? Commodore 64. A ta obudowa to jest po prostu pomniejszona obudowa komputera plus 4. Jest jeszcze jeden komputer, który miał się nazywać 265 bodajże, o ile się nie mylę. I niestety z fazy prototypowej on nie wyszedł, on miał być właśnie w takiej obudowie, ale chyba w tej plus czwórki, chyba w tej większej. Także tyle, moi drodzy, z szczegółów. Ja, moi drodzy, zaraz polecę i przyniosę jeszcze Commodore plus czwórkę i podepniemy się pewnie do jakiegoś monitorka i spróbujemy zobaczyć, jak ten sprzęt działa, więc za chwileczkę wracam, tutaj cięcie przyniosę, porównamy sobie tego do plus czwórki i zobaczymy. Dobrze, pyk. Dobrze, moi drodzy, już jestem. Moi drodzy, tak to wygląda. Commodore plus 4, Commodore 116, gumiaczek. Widać podobieństwa w tych sprzętach. Widać nawet, jak wyglądają klawisze funkcyjne, że one są w podobnej pozycji. Tutaj klawiaturka jest malutka, tutaj jest większa. Bardzo podobne sprzęty. No ten jest piękny, po prostu jest piękny. I teraz ciekawostka, moi drodzy, bo kupiłem ten sprzęt jako sprzęt uszkodzony, <clears throat> a to dlatego, że sprzedający nie miał za bardzo jak go sprawdzić. W związku z czym pierwsze, co zrobię za chwileczkę, przytargam tutaj monitor, podepniemy, zobaczymy, czy ten sprzęt działa, bo jestem niezmiernie ciekawy. Nie wiem, czy będzie można na tym sprzęcie cokolwiek zrobić, ale będę próbował.
Więc, moi drodzy, no macie porównanie tutaj do plus czwórki. I jeszcze tutaj właśnie tabliczka znamionowa na plus 4. Widzicie, seria 264. Czyli, moi drodzy, tak jak mówiłem, jeszcze Commodore 16 chyba należy do serii 264. To taka ciekawostka. Nie wiem, kto będzie tym zainteresowany, no ale zapewne ktoś będzie. Dobrze, moi drodzy, w związku z czym przełączam się, robię tu porządek, przynoszę jakiś monitorek i będziemy próbować to uruchomić. No to pyk. No dobrze, moi drodzy, jak widzicie, funkcjonujemy w ramach pewnej epoki. Tutaj mamy naszego Commodorka, tutaj mamy monitor Unitry WZTTWM 315. Zobaczymy, monitor potrzebuje, moi drodzy, troszkę czasu, żeby się nagrzać. <laughs> To jest w ogóle, o właśnie, mamy. No i spróbujemy go włączyć. I nie dzieje się nic. Dioda się świeci, ale niestety nie ma sygnału. Będę musiał sprawdzić jeszcze jednym kabelkiem, ponieważ, tak już mówiłem, kupiłem go jako uszkodzony, więc nie jestem zdziwiony absolutnie, że mamy taką sytuację. Na pewno w tym epizodzie, moi drodzy, nie będzie naprawiania. No nie będzie naprawiania siłą rzeczy. Jeszcze sobie go wyłączymy. W gwoli ścisłości włączymy. Coś przez chwilę jakiś sygnał wysyła. Sprawdzę jeszcze kabelek, moi drodzy, oczywiście, więc za chwileczkę przeskoczę na inny kabelek, bo mam jeszcze jeden. I zobaczymy, czy to jest sprawa kabelka wideo, czy po prostu, no, niestety będzie ten sprzęt do pogrzebania. Tak czy inaczej, ale jakiś sygnał wysyła, jakiś sygnał wysyła. Ja jeszcze zrobię jeden myk, moi drodzy. Przyniosę tutaj ten monitor od Atari, który kiedyś tam od Atari 1040 STFM, tak? Dobrze, dobrze, jeżeli się nie mylę. I tam chyba też jest kabel obrazowy taki sam. Więc zobaczymy jeszcze, zobaczymy. Dostawię tutaj jeszcze monitorek od Atari. I moi drodzy, zobaczymy, widzimy się za chwileczkę. Pyk. No niestety, moi drodzy, mylić się jest rzeczą ludzką. Ten monitorek ma inne, inaczej rozłożone piny we wtyczce, w związku z czym, no niestety, był to mój błąd. Jest to też złącze DIN, ale innego typu. Ale nie przejmujemy się, moi drodzy, daje znaki życia. Więc obstawiam, że to nic wielkiego tam się nie wydarzyło, bo widać, że jakiś sygnał jest i dioda się świeci. No nic. W tym odcinku nie będę go na pewno rozbierał. Poczekamy, zobaczymy. Może Zdarzy się taka sytuacja, że Jakub też dojdzie do siebie i może po prostu mi pomoże. Mam nadzieję, że tutaj z monitorem nie było nic złego, że się nic nie wydarzyło, bo on już <laughs> swoje lata ma, ale taki zielony, ciekawy obraz jest. Dobrze, moi drodzy, mówił Kusok My Retro Hobby, trzymajcie się. Kuba, Marek, wy szczególnie. Jestem z wami i myślę, że wszyscy ludzie, którzy oglądają ten kanał, również są z wami. Na razie, mówił Kusok My Retro Hobby. Pa, pa, cześć!